Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj jesteśmy na, moi drodzy, Minecraft Solo. Jak dobrze widzicie, jesteśmy sobie na Minecraft Solo i se gramy. No i słuchajcie, moi drodzy. Muszę jedną rzecz zrobić. Mam muzykę, a ja nie lubię tej muzyki. Zginąłem, moi drodzy, ostatnim razem. A mam nadzieję, że to i dzisiaj mamy bez przezroczystego tła. Bo tak sobie postanowiłem, więc zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał. My już lecimy. Dobra, poczekajcie, bo... Okej, więc... Przeróbmy sobie drewno, zróbmy sobie podstawowe tutaj itemeczki, o jacie. Mam shader, a nie, nie mam shader, to... Aha, bo mam Optifine'a. A mam tu jakieś animations. Nie mam żadnych shaderków, no ale wiecie jak to jest, o jacie, dobra, pyk. Dobra, więc ja sobie to zbiorę w takim razie. Idźmy sobie w takim razie pod ziemię, bo moi widzowie, jakby nie sądzić. Okej. To jest, zbierzmy kobla. A i moi widzowie, zapomniałem, żebyście zasubskrybowali ten kanał ze dzwoneczkiem, bo filmy są w weekendy, więc warto nie przegapić odcinka. Ja nagrywam to w niedzielę, jakby nie sądzić. Dobra, my lecimy już. Dobra, ja sobie zrobię może kilo od razu. Dobra, se kilo zrobię. Dobra, więc ja se tutaj mam zrobię. No i se wykopmy tutaj oczywiście całego kobla, bo moi drodzy, pamiętajcie, że już lecimy po 90 subów i niedługo po 100, 100, więc warto nie przegapić. A ja robię piecyk. Dobra, zrobimy sobie jeszcze jakieś podstawowe narzędzia, więc takie rzeczy będą się dziać na Minecraft Solo. Ja już tutaj z grubej rury, ostatnio nie było tak dobrze, a dzisiaj już mamy Jakby nie patrząc, trochę lepiej, bo już zaczynam wszystko lecieć mocniej z wszystkimi rzeczami. Łocie, jak my tutaj... Czekajcie, bo ja mam za mały render distance. Pozwólcie, że sobie go powiększę. I tak mi już nie laguje Minecrafta, więc... Chyba to jest... Dobra, wziąłem sobie gravel, jakbym potrzebował, żeby iść do Netheru. No, bo jakby... O jacie, jak ja w ogóle skaczę tutaj. Uhuhu. Juhuhu, juhuhu, dobra. Jezu, mamy tu wioskę, jeny, jaki fart. Jeżeli byście chcieli pójść serię Minecraft też na modach, ale ja myślę, że będziemy robić też... O nie, wyszedłem ze świata. Bardzo źle, moi drodzy, bardzo źle. Wyszedłem, ale już sobie wejdziemy teraz do świata i w sumie tyle. Okej. Więc mamy tutaj... Tutaj może sobie zróbmy farmę, tylko bym potrzebował jeszcze jednego kobla. Tutaj jak nie patrząc, albo nie, w wiosce mamy farmę, więc możemy chyba się przejść do wioski. No, A. Okej, tutaj trochę sobie tych zwierząt. No i dlaczego tak się to... Dobra, o, od razu jaki ja dobry, dobra. Wiecie co, ja się zwiększę na maksa, chociaż 48, wow. Chociaż wiem, że mi to zlaguje pewnie, dlatego se zmniejszę. Na taki render distance trochę. Ale miałem jeszcze controlsy. O właśnie, autojumpa miałem wyłączyć, więc takie rzeczy się tutaj dzieją i dobra. Idziemy sobie teraz do wioski ogólnie. Ja my już tu mamy jakieś żelazo. O, to my już... Dobra. Ten pierwszy sezon Minecraft Solo, drugi odcinek. Jeżeli nie wiecie, że to drugi odcinek, no to zajrzyjcie se w kartę, jeżeli nie widzieliście poprzedniego odcinka. Poprzedni był taki słaby, ale jak widzicie, mamy tutaj wioskę, bo oczywiście musiałem zginąć i się w ogóle odrodziłem.
Tu, dobra, więc ja se zabiorę może nawet łóżko, bo od razu mamy wioskę, przecież ja tutaj, ja was nie okłamuję. Albo se zamieńmy łóżko i dajmy se tutaj białe, a będziemy mieli żółte, a co tam? A co tam? Dobra, więc ja tu se wejdziemy i pójdziemy po tego, o, po to. I se już chlebek od razu pyszny, możemy, a nie, bo tak się nie robi. Trzeba w craftingu, dobra, nieważne, zrobimy se chleb. Zbierzemy se crafting. I pójdziemy se. O, jeszcze mamy trzcinę. To się przyda bardzo. Dzisiaj nie mam tej innej, przykład, że nie mam tej nakrywki od mikrofona teraz, ale no. Tak. Okej. Ja sobie zbiorę tego kobla, bo może by się w sumie nie wiem, czy się by przydał. Dobra, wezmę se klej, bo może mi będzie tam kiedyś potrzebny. Dobra, ojej, my już tyle rzeczy mamy. O, to nawet ten od farmy jest. Wow. Dobra, widać, że chlebków będziemy mieli dużo, a chlebki zawsze tutaj są fajne. Dobra, na razie nie będę robić chlebków, ale mamy tyle i tyle mi na razie wystarczy. Fajnie jakby na przykład w jakiejś wersji golemy jakby atakowały za niszczenie upraw i takich rzeczy. O! Ludzi jakby atakowali i villagerzy tak samo. Bo jakby nie sądzę, w prawdziwym życiu jakby się tak weszli do kogoś, to by tak samo potraktowali. Wątpię. Ale problem mamy, bo nie ma węgla teraz. I znajdźcie mi teraz węgiel. Znajdźcie mi węgiel. Dobra. A w sumie po co ja biję taką krówkę? Mam... Uwaga, ile to będzie pszenicy? To będzie stack 44, więc nie będę w ogóle bić zwierząt. Ja się tak trochę zastanawiam, dlaczego biłem się takie zwierzątko. Mamy trzciny, jeny, ile my w ogóle tu rzeczy mamy. O.
Nie, nie, nie. O ja cię. Jezu, jaki lag był. Co to za lag? Trzeba sobie zmniejszę jeszcze render distance. Ja podziękuję sobie. Za, że ja zaraz umrę, no to chlebek nie daje tak dużo, dlatego sobie jeszcze wolałbym przepalić na przykład coś takiego na zaś. Na zaś takie coś. Okej. Dobra, już mamy prawie całe HP, ale... Dobra. Dobra. Jest. Śpię. Ej. Typie. O, mamy... Ej, w sumie możemy pochodnie zebrać. Tutaj, z wioski, więc... I pójdziemy do kopalni sobie. O, nawet dzwonka se weźmy, moi drodzy. Weźmy... Dobra, ile mamy już? 4 pochodnie. Dobra, piąta. Szósta. Siódma. Dobra. Nie, no ile oni mają tu tych pochodni, to ja... Dobra. I pyk. A 15, więc to wystarczy, więc chyba możemy iść. Dobra. Dobra, więc zbierzmy se żelaza trochę, ja się. Ale to jest normalnie wystrzałowy moment. Nie no, jakiego my cave'a mamy.
Kolejny sposób na zdobywanie. Jeżeli my dzisiaj znajdziemy diamenty. Moi drodzy, ten sezon jest niezły. I przypominam wam, to nie jest hardcore, że ja nie będę płakać, jak zginiemy, spokojnie, to nie będzie tak. Nie ma też keep inventory, więc najwyżej będę wyłazić ze serwera i wchodzić, więc... Bo ja jestem oszczędny i ja chcę tutaj... Dobra, już mamy bardzo dużo, bo mam tyle itemów. Czyli nie tyle, ale już mam dosyć trochę. Czasami się już stają ważne. No. No. Dobra, nie, ja musiałem wyjść. Dobra, moi drodzy, więc to koniec odcinka. Zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał. Widzimy się niedługo w kolejnym filmie na kanale. Trzymajcie się, bo pozdrawiam was serdecznie, no i elo!